Przed nami jest silny dzień, którym jest przesilenie dwudziestego pierwszego czerwiec. To jest dzień, kiedy mamy możliwość napełnić energią swojej baterii od słońca. Nie przypadkiem każdy z nas ma splot słoneczny, gdzie się znajduje manipura czakra, która odpowiada za siłę, wolę i za realizację. Nie będę opowiadać, jak jesteśmy uzależnieni od słonecznego rytmu, każdy to wie. Po prostu przypomnę, że już dwudziestego warto wstać wschodem słońca, żeby naładować się czystą i silną energią i robić praktyki, słuchając mantry lub modlitwy, żeby napełnić swoją aurę słonecznym światłem i przejść wewnętrzną transformację. Bo w tych dniach będą manifestować nasze cienie. Trzeba uważnie obserwować swój stan emocjonalny i robić wnioski, które pomogą zrozumieć, co musimy poprawić w sobie. Czym więcej mamy energii, tym więcej możemy skierować ją na realizację naszych celi i marzeń. W te dni warto swoje marzenia zapisać na kartkach, opisując wszystkimi zmysłami i przeżyć radość, jakbyś już to mieliśmy. I to jest właśnie droga do spełnienia. Niech wieczne słońce blask Was zawsze tuli i miłość otacza. Wszystkiego dobrego.